Wizje Kashina Kojiego okazały się być przestarzałe. Boruto namieszał w jego technice, dzięki czemu nie tylko uniknął śmierci, ale też bardzo mocno zwiększył szanse na przynajmniej przegonienie dziury. Jak mu się to udało i co zobaczył Kashin tym razem? Jaka czeka nas przyszłość w Boruto? Na te pytania sobie odpowiemy. Pamiętajcie, żeby zostawić suba, lajka i jazda. Przypominajka o koszulkach z dziurą i Boruto. Wczoraj poszły kolejne kilka sztuk, więc tych dostępnych rozmiarów jest naprawdę mało, także korzystajcie. Ja polecam i setki osób, które je zakupiły, są tego świadkiem, a teraz do tematu. Na początek przed omówieniem nowych wizji, które widział Koji, spróbujemy zrozumieć, dlaczego stuprocentowe przyszłości się nie udały, a musiał on dostać jakąś aktualizację. Tutaj mamy co najmniej dwa wyjścia, ale podzielę się póki co tylko jednym, bo wydaje się bardzo prawdopodobne, bez żadnych wydziwień i teorii spiskowych, czyli ta prosta, ta, w której Kashin tłumaczył już Boruto, że nie może mówić nikomu nic, co jest związane z przyszłością, bo wszystko zrujnuje, coś może się zmienić. Między innymi dlatego nie mówił nic wprost Code'owi i chronił też przed szerszymi informacjami Saradę czy Sumire. W momencie, w którym ktoś poznaje przyszłość lub coś, czego nie mógł wiedzieć, bo ktoś zobaczył coś w odległej przyszłości, to wszystko się obraca i komplikuje. Możliwe, że to jest słabość techniki Presence. Jeżeli ten nie mówiłby nikomu nigdy o tym, co widzi, to ścieżki zawsze byłyby zgodne z tym, co rzeczywiście widzi. Nie widzi on jednak wszystkiego, więc nie jest w stanie przewidzieć, że w którymś momencie wyciek informacji przesunie całą ścieżkę czasową. Bardzo możliwe, że obawiał się on niewiadomego i już to tłumaczę. Widział przyszłość, która może się udać, która ma szansę powodzenia, pod warunkiem, że każdy odegra dobrze swoją rolę. Jeżeli poświęci odpowiednią ilość osób, to przeżyją miliony. Tym tokiem rozumowania ma sporo racji, bo rzeczywiście miał prawo bać się pójść niewiadomą ścieżką, w których outcome może być kompletnie zgubny dla każdego, już całkowicie nieodwracalny. Ale tu rodzą się kolejne pytania. Jak to się stało, że również Eida jest totalnie zszokowana takim obrotem spraw? Osoba, która widzi wszystko. Osoba, która non-stop obserwuje Kawakiego i Boruto. Tutaj odpowiedź jest bardzo prosta. Inojin. To właśnie pierwszy screen, który został nam przedstawiony w umyśle Kojiego. Dobrze wiemy o tym, że słabością Eidy jest telepatia. Ona tych rozmów po prostu nie słyszy. Ino totalnie wypisała się z planów Shikamaru, bojąc się jego decyzji, ale został jeszcze on, którego jasno widzimy dokładnie w tej samej kryjówce, w której przebywa obecnie Kashin Koji. W całą sprawę wplątana jest jeszcze Delta, która jest oddana Kawakiemu, ale za to istnieje mała szansa na to, że o wszystkim wie również Shikamaru i Amado. Amado, bo wie wszystko, co robi Delta, po prostu wierzy, że ma do tego odpowiednie narzędzia i Shikamaru, który po odpadnięciu Ino mógł zwrócić się do Inojina i wraz z Kawakim przeprowadzili taką rozmowę i plan, w którym Delta przybędzie w odpowiednie miejsce na ratunek Konohamaru, Mitsukiemu i Saradzie, czyli taki ułożony plan w stylu Shikamaru, idealnie w czas, a tylko on wiedział, gdzie po raz pierwszy widziała się drużyna Konohamaru z drużyną Wioski Piasku. Więc to jest dość prosty trop. W całym tym zamieszaniu, gdzie Eida ogląda Boruto, to Delta wraz z Inojinem i zapewne Chocho oraz Shikadajem, którego nawet rękaw widzimy otu, Zakradli się do kryjówki Kashina, bo sam Blondas zdradził im jej położenie. Shikamaru najpewniej tylko pozornie zaufał jego domniemanej przyszłości i koniec końców dogadał się z Boruto, że jest to osoba z potężną mocą, którą bez wątpienia trzeba nadzorować. Tutaj ta drużyna sprawi się idealnie, no chyba że właśnie Kashin już ich zobaczył. W takim razie wątpię w jego złapanie, ale może po prostu sam nie ma zamiaru nigdzie uciekać. Wszystko zależy tak naprawdę od tego, co widział. A my za to widzimy na tym samym ekranie kadr, którego nie było w chapterze 23. Dziura trzymający się za oko, wyraźnie odczuwający skutek ataku Kawakiego. Jak dobrze wiemy, Shinju, mimo tego, że posiadają styl drewna, Rinnegana i przeróżne moce, to aby się zregenerować, potrzebują dotknąć tajemniczego kwadratu w swojej bazie. Tak samo jak uleczył się Hidari. Leżący Boruto może utwierdzić nas w przekonaniu, że ostatecznie nie dojdzie do eskalacji tej walki. Zobaczyliśmy całkiem sporo. Dziura jest mocno ranny, a to wszystko jeszcze bez użycia karmy Kawakiego. Teraz, jak już ją odpalił, to najlepiej dla tak mądrej istoty, za jaką uchodzi Dziura, będzie najzwyczajne wycofanie się do bazy. W innym przypadku Boruto by nie leżał, a najpewniej wstał jako Momoshiki, cały i zdrowy, a tego Kawaki również woli uniknąć. Dla niego leżący nieprzytomny Boruto to ten dobry Boruto. Na samym dole jest też Himawari. Wątpię, żeby w jakikolwiek sposób miała się pojawić tutaj obok Kawakiego, nawet on by jej nie naraził, chociaż to byłaby mocno podbramkowa sytuacja dla Dziury, gdyby rzucono na niego wszystkie siły zaskoczenia. Wtedy tym bardziej musiałby się wycofać, ale w obecnej sytuacji Kawaki powinien być wystarczający. Po niej spodziewam się albo jakiegoś treningu kontroli Kuramy, albo ponownej rozmowy z nim lub w końcu konfrontacji z Boruto. Jest jeszcze szansa, w której Kawaki uzna, że to dobry moment na pozbycie się Blondasa, póki leży, ale Himawari przybędzie tutaj na własną rękę. Z jej obecną mocą ani trochę bym się nie zdziwił i tym właśnie sposobem uratuje swojego brata. Na kolejnej stronie, gdy update Kashina się kończy, widzimy chyba najlepsze. Po pierwsze grupę Shinju, gdzie widzimy głównie Mamushiego. Chociaż on jest tutaj na pierwszym planie, to wyraźnie widać, że wokół niego jest ktoś jeszcze. I teraz mamy ponownie kilka opcji. Albo koniec końców Matsuri i Ryu zostali wskrzeszeni, jakby nigdy nic, bo nie oszukujmy się, Jura wracając bez problemu może wziąć owoce z powrotem od Rai i Konohamaru. Albo są to nowi Shinju, których Mamushi na polecenie Jury zwerbował, przecież w wiosce liścia było naprawdę sporo tych ludzi i pewnie poza nią również. Albo jest to swego rodzaju jego moc. Kojarzy mi się to z czymś w stylu techniki Kakuzu. A mówię tu o mocy, ponieważ zaraz obok widzimy kawałek głowy Demona, a wiemy o tym, że ten na pewno będzie bronił Eidy, którą chce Mamushi dopaść. Także pod nieuwagę największej siły Konohy ten niepozorny Shinju może skorzystać z okazji i dostać się do wioski. Kolejny kadr może udowodnić nam, że Jura jest w kryjówce, cały i zdrowy. Nie widzimy tutaj zbyt wyraźnie, czy był w stanie zregenerować swojego Rinnegana, czy nie, ale przynajmniej wiadomo, że nie zostanie on po prostu od tak pokonany i koniec historii. To byłby chyba najbardziej zniszczony potencjał, którego Ikemoto mógłbym już raczej nie wybaczyć. Kolejny z super ciekawych kadrów to Hidari i to w nie byle jakiej pozie, bo jest to perfekcyjny wygląd ruchu, który wykonywał Itachi do czoła Sasuke, a potem skopiował sam Sasuke. Czy jest to sygnał dla nas, że jest on rzeczywiście ukrytym szpiegiem? Shinju z przebudzoną świadomością Sasuke, który czeka na Dogodną okazję. Czy w ten sposób chce przekazać Saradzie, że nie jest dla niej wrogiem, albo może jedyne, co jego świadomość pamięta, to ten ruch i nic więcej. Tutaj może dziać się naprawdę wiele i super ciekawie, szczególnie że Sarada nie wygląda, jakby miała dać mu się do siebie zbliżyć, mając odpalone przepotężne Mangekyo, które jak wiemy na Shinju działa bardzo dobrze. Na dole jeszcze kawałek łba Inojina i Konohamaru, ale z tego już nie wyciągniemy nic. Tyle, że na pewno odegrają w następnych chapterach jakąś rolę, ale to już i tak jest oczywiste. Od siebie dodam jeszcze tyle, że z jednej strony z początku byłem zawiedziony dość prostym rozwiązaniem właśnie z tą mocą Kashina, ale z drugiej, po pierwsze, nie wszystko zostało nam jeszcze wytłumaczone na 100%, a po drugie, moc Kojiego jest i tak silna, ale nie aż tak przesilna, jak na przykład moc wszechmocy Eidy. Dodatkowo danie nam takich skrawków przyszłości do własnej interpretacji to bardzo fajny pomysł, szczególnie jeżeli chapter wychodzi raz na miesiąc. Dodatkowo do tego wszystkiego dochodzi to, że przeszłość nigdy nie jest stuprocentowa, nic nigdy nie jest przesądzone, bo jeżeli by było, to też niezbyt by mi się podobało. I to tyle, jeżeli chodzi o ścieżki Kojiego. Wszystko się zmieniło, a sam Kashin po minie nie dowierza w to, co się zaraz może stać. Ale niestety my już tego nie widzimy. Pytanie do was, co stanie się dalej? Jakie będą kulminacyjne wydarzenia, sugerując się obrazami, które widzimy tutaj? Pamiętajcie o możliwości dołączenia na Patreona, jeżeli chcecie mnie wspomóc lub mieć dodatkowy content. Koszuleczki jeszcze są, to też zapraszam. Do następnego i elo.